Cześć, z tej strony Mirek. Witam Was w kolejnym filmie poświęconym programom, które Synology udostępnia swoim użytkownikom. Użytkownikom oczywiście serwerów N A S. Ja będę pokazywał Wam oprogramowanie pod kątem N A S-a D S dwieście osiemnaście plus, ale oczywiście dla innych modeli również są te programy dostępne. Dzisiaj weźmiemy sobie Synology Drive Client. Instalujemy, pobierając aplikację, zapisujemy. W międzyczasie zerknijmy jeszcze na opis. Jest to narzędzie będące dodatkowym pakietem w systemie D S M, czyli D S M to jest to oprogramowanie, które na N A S-ie jest zainstalowane. Pozwala na synchronizowanie i udostępnianie plików należących do użytkowników oraz innych osób między scentralizowanym serwerem Synology N A S i wieloma komputerami klienckimi. Oczywiście wszystkie te, e, opcje, które możecie e, uzyskać tutaj w tym programie czy w asystencie Synology, są dostępne w systemie Windows, ale, e, trzeba wiedzieć, gdzie kliknąć, jak kliknąć. Wcześniej pokazywałem Wam, jak w prosty sposób zmapować dysk w poprzednim filmie. Tak, także tak jak mówię, te wszystkie opcje są dostępne w Windowsie, aczkolwiek programy te, które Synology dla Was przygotowało, po prostu ułatwia, ym, wykonywanie tych operacji. W takim razie przejdźmy do instalacji samego oprogramowania. Programy dostępne są w języku polskim. Ważne jest, żebyście wybierając, em, stronę, wpisując na stronie, em, programy, które chcecie, żebyście wy-, wybierali je dla, e, konkretnych, em, modeli N A S-ów, które, którymi dysponujecie. No dobrze, to w takim razie zobaczmy. Sam program już jest zainstalowany. Uruchamia-, uruchamiamy. Do każdego programu oczywiście macie jeszcze inf-, dodatkowe informacje. Jak sobie klikniecie na te informacje, to będzie mm, bardziej szczegółowy opis z wersją dostępną, datą wydania. Także jest troszeczkę więcej informacji. No dobrze, zobaczmy w takim razie, jak wygląda ten nasz program. Mamy kreator, rozpoczynamy synchronizację. I teraz tak, zadanie synchronizacji czy zadanie kopii zapasowej. Więc najpierw zobaczmy zadanie synchronizacji.
Klikamy na połącz z serwerem, tutaj jest lupka. Wyszukujemy, zezwalamy na przeskanowanie portów, czy bardziej, może nie tyle portów, co adresów I P. Szukamy. Mamy informację, że Synology jest w naszej sieci, nazwa użytkownika. To dzięki temu oczywiście możemy em, odpowiednie uprawnienia nadać każdej osobie i dzięki temu pliki będą od siebie odseparowane. Certyfikat S S L serwera Synology nie jest zaufany, mimo to kontynuuj. Tak, wyrażamy taką zgodę. Nieprawidłowa nazwa użytkownika. Hmm. A, chyba tak, admin miało być, czyli mój błąd. Mhm. I teraz zobaczcie. Yy, wybrane foldery na komputerze i serwerze Synology N A S zostaną zsynchronizowane. I teraz mamy informację, gdzie znajduje się nasz Synology i gdzie w, na dysku twardym naszego komputera będzie katalog do synchronizacji, folder lokalny. No dobrze, to w takim razie klikamy dalej. Lokalny folder synchronizacji. Dzięki tej funkcji możemy wybrać, które pliki i foldery udostępniane przez inne osoby mają być synchronizowane. Tutaj możemy sobie wybrać, które pliki mają być synchronizowane, udostępniane przez inne osoby, albo zapytaj później. Możemy wybrać opcję zapytaj później i zrobiono. Niektóre pliki, niektóre dane możecie um, współdzielić z innymi użytkownikami, a inne chcecie zachować jako indywidualne i nie chcecie się nimi dzielić. Dobrze, ma, mamy gratulacje, mamy szybki samouczek. Przechodzimy po kolei. Możemy oczywiście zaznaczyć, aby nie pokazywać tego. Jeżeli coś chcemy synchronizować, to zobaczcie, wystarczy, że skopiujemy tutaj na pulpit Synology Drive i w tym momencie automatycznie będzie ta kopia wysyłana. Te pliki będą synchronizowane z naszym serwerem N A S. Plik zaktualizowany, jest już wysłany na serwer. No i teraz zobaczmy, czy się pojawi. Oczywiście jest informacja, o której godzinie się pojawił, w jaki dzień i że jest przesłany. Powiadomienia.
Wszystkie zdarzenia albo udostępniono dla mnie, albo wniosek o dostęp i ustawienia ogólne. Bez serwera proxy. Tu możecie ustawić, jak ma się nazywać domyślny um, folder synchronizacji i jaki jest język. Zobaczcie, jest ich całkiem sporo. Mam nadzieję, że program Wam się podobał. Takie oprogramowanie dostępne jest przez różnego rodzaju usługodawców chmur czy dostawców chmur internetowych. Dlatego też zwróćcie uwagę, mając takiego NASa, tworzycie własną chmurę, która nie jest gdzieś w internecie, tylko we własnych zasobach, we własnej sieci LAN, ale równie dobrze może być gdzieś wystawiona w innej lokalizacji dzięki temu, że możecie um, połączyć się V P N-em, to lokalizacja tak naprawdę w ogóle nie ma znaczenia, gdzie samo urządzenie będzie, będzie stało. Mam nadzieję, że program Wam się podoba, że film Wam się spodobał. Dzięki za poświęcony czas i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!